Szanowni Państwo, wznawiam obrady 22. sesji Rady Miejskiej w Korfantowie. Szanowni Radni, przystępujemy do punktu piątego, do podejmowania uchwał. Punkt 5a. Czy radni mają pytania bądź uwagi do projektu uchwały w sprawie zmian budżetu gminy Korfantów na 2012 rok? Udzielam głosu pani radnej Annie Łaszczewskiej.
Odkąd jestem radną, to słyszę, że nie ma pieniędzy w gminie i chciałam się dowiedzieć, skąd się wzięło na budowę kompleksu sportowego 270 tysięcy. Dziękuję, że się znalazło. Ale w tym kontekście do moich złożonych wcześniej interpelacji, że atakują mnie sołtysi, że nie ma na drobne naprawy, na takie rzeczy podstawowe pieniędzy, nagle operujemy taką dużą kwotą. No duży znak zapytania. Oczywiście jestem za, ale jest kwestia później utrzymania też tego Orlika, cała infrastruktura, drogi dojazdowe, czy tam... No jak to będzie funkcjonowało? Dziękuję.
Dziękuję. Udzielam głosu panu burmistrzowi.
Więc tak się zastanawiam, jakby tutaj elegancko odpowiedzieć pani Annie. W każdym razie tak, ze sprawozdania, które państwo radni otrzymali, wynika, skąd się ta kwota wzięła. O, to tak najkrócej mówiąc, wynika tam ze sprawozdania, tak, pani skarbnik? Wynika tam ze sprawozdania budżetowego, że jest to najprościej mówić resztki nadwyżki budżetowej, które w części żeśmy rozdysponowali i to jest koniec nadwyżki budżetowej. Ona miała w sumie razem ze sprawozdania wynika 1 300 000 złotych. To jest dodatkowych dochodów, jakie wynikały za ubiegły rok. I to jest pierwsza informacja. Druga informacja to jest taka, żebyśmy też mieli świadomość, że nie ma decyzji o tym, że my będziemy budować Orlika. My stwarzamy wszelkie warunki, które uwarunkują rozpatrywanie wniosku. Ja dziękuję za to, że pani Ania jest za tym, ale generalnie ja będę dopiero szczęśliwy, prawdopodobnie, dzisiaj mamy środę, być może w poniedziałek, we wtorek, bo będę mógł powiedzieć, ten Orlik jest. Jeśli oczywiście minister sportu wyda dokładnie 817 tysięcy złotych. To wtedy ten nasz udział, który brakuje do tego, oczywiście w ramach realizacji Orlików jest jeszcze drugi program, który zabezpiecza środki na obsługę tego Orlika. Czyli na trenerów, na instruktorów w tym zakresie. Ale to dopiero po sprawie.
Jest taki program i to z tego korzystają. Także ja mam na przykład nadzieję, że jednak w poniedziałek, we wtorek z Ministerstwa Sportu otrzymamy telefon, że jest zaakceptowany, bo my mamy tak naprawdę szaleńczy termin, bo to jest zrobienie tego, my wprawdzie przygotowaliśmy się już pod względem wierceń i tak dalej, ale to jest szaleńczy termin. Także tyle na ten temat.
Dziękuję. Udzielam głosu panu radnemu Ryszardowi Husarowi.
Krótkie dopytanie tylko, też Orlik, burmistrzu. Były badania gruntowe, bo w związku z tym, że tam nieprawdopodobnie, ale było wysypisko. Proszę powiedzieć, czy po tych badaniach wiemy, że może tam powstać bezpiecznie Orlik. Dziękuję.
Z badań wynika, że orlik może być po zastosowaniu geowłókniny i geosiatki, to na wszelki wypadek, aby w którymś momencie nie zaczęło to falować czy siadać. To jest wystarczające zabezpieczenie dlatego, żeby bezpiecznie umiejscowić tam orlik. I mówię o Korfantowie.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Jeżeli nie, szanowni państwo, poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie zmian w budżetu gminy Korfantów na 2012 rok. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Też nie widzę. Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że uchwała w sprawie zmian budżetu gminy Korfantów na 2012 rok została podjęta jednogłośnie, czyli 13 głosów za. Czy radni mają pytania bądź uwagi do projektu uchwały w sprawie rozwiązania zespołu szkół w Przechodzie? Jeżeli nie ma, szanowni państwo, poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie rozwiązania zespołu szkół w Przechodzie. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że uchwała w sprawie rozwiązania zespołu szkół w Przechodzie została przez Radę przyjęta jednogłośnie stosunkiem 13 głosów za. Czy radni mają pytania bądź uwagi do projektu uchwały w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Przechodzie?
Nie widzę. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Przechodzie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Też nie widzę. Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że uchwała w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Przechodzie została przyjęta 13 głosów za. Czy <clears throat> radni mają pytania bądź uwagi do projektu uchwały w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Ścinawie Małej? Jeżeli nie ma, poddaję pod głosowanie projekt uchwały w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Ścinawie Małej. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że uchwała w sprawie utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego w Ścinawie Małej została przez Radę przyjęta stosunkiem głosów 7 za, przy 5 głosach przeciwnych i jednym głosie wstrzymującym. Szanowni Państwo, przechodzimy do następnego punktu obrad. Odpowiedzi na zgłoszone interpelacje, zapytania radnych udzieli burmistrz Korfantowa, pan Zdzisław Martyna.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie, ponieważ zwykle jednak mimo wszystko odpowiadamy na piśmie na te zapytania lub też dajemy do wiadomości fakt przekazania do odpowiednich adresów. Dotyczy to przede wszystkim dróg, jeśli chodzi o te krzyżówki wszystkie takie, więc dlatego pozwólcie, że ja tylko poinformuję, że przekażemy te wszystkie sprawy związane do odpowiednich adresów. Natomiast jeśli chodzi o te problemy, które związane są z tymi rzeczami drobnymi, o których tutaj była mowa, to chcę powiedzieć taką rzecz, że no gmina ma do wykonania drobne i grube rzeczy. W związku z tym na te drobne służy Fundusz Sołecki, bo to są też pieniądze no, publiczne wygenerowane z budżetu gminy i w związku z tym jest to jakby przekazanie budżetu tylko do dyspozycji poszczególnych wsi. I tak jak te drobne rzeczy miejscowości sobie zapiszą w swoich uchwałach, tak je wykorzystują. Zresztą mówiliśmy o tym przy podejmowaniu decyzji Przy podejmowaniu uchwały o wydzieleniu środków z budżetu, że będziemy w trakcie zebrań, na których będą decydowane przekazanie środków, nakłaniać sołtysów i Rady Sołeckiej, a tym samym zebrania wiejskie, żeby jednak jak najwięcej środków przeszło na drogi w tym zakresie. Na drogi i gminne, jak i ewentualnie, ale ewentualnie na współudział w finansowaniu środków czy też infrastruktury drogowej w ramach współpracy między województwem a powiatem. Chcę powiedzieć, że niedawno spotkałem się z dyrektorem Zarządu Dróg Powiatowych i w związku z prowadzonym remontem mostu Kościuszki w Nysie jest mała szansa, żeby jakiekolwiek prace chodnikowe były robione w powiecie nyskim w roku 2012. Natomiast jeśli chodzi o nasz zakres pracy, to taką możliwością realizowaną przez burmistrza są środki wykazane. Przepraszam, Pani Zosiu.
Proszę o spokój.
Są środki przekazane na realizację zadań na drogach gminnych. Jak wiecie, tych środków nie mamy za dużo. Uwaga pani radnej Ani za to, że no przecież nie mamy środków, a jest tyle drobnych rzeczy. No możemy te pieniądze zrobić i będziemy te dziurki kleić, z tym, że nie będzie wtedy możliwości realizować żadnych większych, poważniejszych zadań, które niestety są bardziej kapitałochłonne, więc to trzeba będzie wybrać. W każdym bądź razie no, chodnik Myszowice z pełnym szacunkiem dla kolegi sołtysa no pewnie w tym roku się nie doczeka, a to dlatego, że po prostu żadna ze stron udziału, a więc ani powiat, ani gmina nie przewidywała takich możliwości. Rynek i ta kosteczka to nasza sprawa jest. My na razie przewidujemy, to tak dla ciekawości podam, prawdopodobnie zmieni się oznakowanie na rynku. Wynika to z pewnych sugestii, jakie dotarły do policji, związanych ze sposobem parkowania na rynku. My tam chcemy wprowadzić strefę zamieszkania, to jest takie, strefa zamieszkania jest to taki znak niebieski, który wprowadza pewnego rodzaju ograniczenia i z tym będą kłopoty. To niby nic nie ma z punktu widzenia z tym chodnikiem, bo radny Ryszard o co innego pytał, więc chcę powiedzieć przy okazji, że te drobne rzeczy takie, które są, mam nadzieję, że to zrobimy bez zaangażowania środków gminnych w ramach prac takich dodatkowych, które tam, ale w każdym razie wiem, o co chodzi. Natomiast co do rynku i mówiąc o rynku, mówię jeszcze o innych drogach w charakterze publicznym lub niepublicznym. Mogła zmylić sytuacja, gdzie najpierw był znak na ulicy 3 Maja koło Ośrodka Zdrowia, potem go nie było, bo został zasłonięty i teraz jest już odsłonięty, jest prawdziwy. Czyli za znakiem ktoś postawi, to nie musi koniecznie ktoś mu zdjęcie zrobić, tylko wystarczy, że się ktoś przejdzie, kto ma za zadanie dopilnowanie, przestrzeganie przepisów ruchu drogowego i dostanie mandat. U nas utarło się to tak nie dla żartu, a może dla żartu przez łzy. Taka utarła się tradycja, już można powiedzieć, że no wszystkim ważnym osobom się zdjęcia robi, gdzie samochód stoi, gdzie sama osoba bywa i w związku z tym szybciutko przekazuje się, żeby nic się tu nie stało, do Komendy Powiatowej Policji, do Wojewódzkiej Policji, potem wzywają wszystkich, potem elaboraty, takie potężne księgi dochodzeniowe. Mnie ta przyjemność wątpliwa dwa razy spotkała. Stąd doszliśmy do wniosku, że znak do tej pory na 3 maja był trefny. A o rynku mówię dlatego, że wtedy praktycznie poza tą wnęką wszystkie inne postoje są nielegalne. I będzie problem miał pewnie burmistrz, jak to wszystko zorganizować, żebyście o tym mówili, dlatego że to niebawem będzie. To tak dla ciekawości, proszę tego pamiętać o tym, ale się specjalnie tym aż... Pan radny Żabiński, więc to już mówiłem o sprawie. Natomiast problem pieniędzy 20 tysięcy, chcę powiedzieć, że te nasze źródło, które do tej pory było takie bardzo interesujące z punktu widzenia dodatkowo, ono wyschło już. Czyli te kwoty, które się pokazywały w ramach nadwyżki budżetowej, wyschły. Z panią skarbnik na pewno przemyślimy to, to znaczy w jaki sposób można byłoby, ponieważ są to na dzień dzisiejszy pieniądze unijne, to znaczy możliwość pozyskania środków unijnych. Chcę powiedzieć, że nikt nie wie, a tym bardziej media, jakie będzie kierunki finansowania albo dofinansowania z Unii Europejskiej. Nikt tego nie wie. Także dzisiaj wszystkie te dywagacje są tylko na dużym stopniu ogólności i w sumie te pieniądze, o których mówił pan przewodniczący, to są ostatnie pieniądze, jakie można zyskać. Ostatnie pieniądze. I dlatego też ważnym byłoby, abyśmy jako gmina nie tylko sobie zrekompensowali włożone w składki w ramach lokalnej grupy działania, ale także byśmy sobie wszystkie inne rzeczy zrekompensowali i tutaj dołożymy wszelkich starań, nawet jeśli by trzeba było W niektórych sołectwach zmienić uchwałę Rady po to, żeby środki w tej materii służyły jako wkład własny do realizacji tych małych projektów. Rozumiemy się, o co chodzi. Czyli tutaj jest sytuacja taka. W zasadzie nie ma możliwości, bo te środki musimy wtedy przy rozliczeniu odjąć. Natomiast w sytuacji dofinansowania, możliwości dofinansowania małego projektu, no jakoś tam wezmę na plecy swoje, odjął tych skutków tego. Także tak to myślę, można byłoby ewentualnie zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze tutaj dodam, szanowni państwo, że z gminy Korfantów w ostatnim naborze w dniu 27 grudnia wpłynęły 5 wniosków. 4 wnioski zostały pozytywnie rozpatrzone. Dwa duże wnioski Staszka Szkolnego, wniosek pana dyrektora na remont, modernizację hali tej widowiskowej, pozytywnie rozpatrzony, księdza proboszcza z Lipowej na remont pokrycia dachowego w miejscowości Gryżów, pozytywnie rozpatrzony, mały wniosek też pana Staszka Szkolnego, dyrektora, na remont pokrycia dachowego świetlicy wiejskiej w Kuźnicy Ligockiej i remont ołtarza bocznego w kościele parafialnym, kościele filialnym w Gryżowie. Został odrzucony z przykrością, muszę powiedzieć, wniosek złożony przez Ochotniczą Straż Pożarną we Włostowej, ale to tylko dlatego, że słowo straż. Jeżeli by nie było tego słowa Ochotnicza Straż Pożarna, wszystko by było ok. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu 7, czyli komunikaty ogłoszenia. Proszę Państwa, na samym początku wiemy, że w dniu 27 maja był dniem samorządowca. Dlatego też w imieniu własnym, w imieniu radnych wszystkich chciałbym najserdeczniejsze życzenia owocnej pracy i współpracy życzyć panu burmistrzowi, naczelnikom, pracownikom urzędu, sołtysom, no i oczywiście radnych. Wszystkiego najlepszego. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos lub przedstawić jakiś komunikat? Udzielam głosu pani radnej Annie Łaszczewskiej.
Ja mam pytanie do pani skarbnik. Prosimy o pomoc, bo jeżeli chodzi o loterię fantową małą, którą zgłosiliśmy do Urzędu Celnego, mamy sprawę załatwioną. Jest jeszcze sprawa Urzędu Skarbowego. Czy zgłaszamy, na jakich warunkach? Próbowałam telefonicznie się dowiedzieć. Pani w Urzędzie Skarbowym powiedziała, że my nie mamy jako sołectwo osobowości prawnej, nie mamy nadanego NIP-u, więc w związku z tym tam będzie szalona kwota jest zaplanowana. 840 zł ma być zysku z tych losów. Co z tymi pieniędzmi zrobić? Bo to jest, ta pani stwierdziła, że to jest w takim razie jakieś nielegalne źródło dochodu dla wioski. Także ja bym prosiła, żeby pani może nie dzisiaj, ale pomyślała, jak ze względów tych prawnych odnośnie Urzędu Skarbowego to rozwiązać.
Udzielam głosu panu radnemu Andrzejowi, nie, panu burmistrzowi. Dziękuję, przepraszam.
Ja bym chciał w imieniu strażaków gminy Korfantów zaprosić całą radę i wszystkich chętnych sołtysów w niedzielę 3 czerwca są zawody sportowo-pożarniczych młodzieżowych drużyn strażackich w Rzymkowicach. W związku z tym od 13 będzie można tam podziwiać naszych młodych, najmłodszych strażaków. Bardzo zapraszam o 13 na boisku w Rzymkowicach. Ja rozumiem, że ponieważ w sobotę z kolei będę z panem dyrektorem szkolnym uczestniczył w takim spotkaniu w mieście Przysucha, będę mógł przekazać i życzenia pomyślności dla miasta i gminy Przysucha w imieniu społeczności tu siedzącej. Jeśli nie będziecie mieli z tym sprzeciwu, to uznam, że mam takie uprawnienia, za co bym się bardzo cieszył.
Dziękuję. Udzielam głosu panu radnemu Andrzejowi Kruczkiewicz.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tak bardzo krótko i z taką prośbą tutaj mamy na sali radnego powiatowego, bo mówimy tyle o drogach, ale drogi to także pobocza. Panie dyrektorze, panie radny powiatowy, ratuj pan, bo nasze pobocza są tak zarośnięte, a naprawdę no, nie trzeba mówić, że akurat na terenach szczególnie północnych wiąże się to ze zwierzyną, która wyskakuje, no i stwarza to niebezpieczeństwo. Jakby, panie dyrektorze, można było interpelację, bo bardzo bym prosił o wykoszenie właśnie tych poboczy, żeby o nas też pamiętali. I proszę państwa, krótko, ja się bardzo cieszę, że tutaj zaczynamy o tym mówić, bo ja wrócę do tego tematu, jaki był w Warszawie, tam mówiliśmy, a przy okazji tego 15-lecia odnowy wsi. Naprawdę, mówmy o tych sprawach, które nas boli na dole, a między innymi sprawa właśnie tych wszelkich loterii, co tutaj koleżanka Ania mówiła, sprawy, o tym się już coraz wyżej, to już jest wysoko, to już jest nawet w Warszawie i myślę, że jeżeli byśmy tak wszyscy na ten temat mówili o uporządkowanie tego, bo to nie znaczy, że nie da rady, można, to są pewne wyjścia I mam nadzieję, że kiedyś i minister Rostrowski także, przepraszam za wyrażenie, ale spuchnie i w końcu pozwoli nam, tym wiejskim samorządom funkcjonować normalnie, a nie, tak jak tutaj koleżanka powiedziała, że no prawie wyciągnięcie czy układ mafijny, który zarobi dla wioski parę groszy i sołtys z panią radną w sądy będą straszyli.
Proszę o spokój.
Także warto o tym mówić, że gdzieś tutaj zrobiono mały błąd i myślę, że po prostu kiedyś to zostanie uzupełnione. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu radnemu Andrzejowi Kruczkiewicz. Udzielam głosu pani radnej Teresie Mizera.
Ja chciałabym tylko podziękować za wykonanie remontu drogi 1206 od Kolonii Pogórz do Sowina. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby ogłosić komunikat? Jeżeli nie ma, szanowni państwo, przechodzimy do punktu 8. Poddaję pod głosowanie przyjęcie protokołu z odbytej w dniu 25 kwietnia 2012 roku 20. sesji Rady Miejskiej w Korfantowie. Kto jest za przyjęciem protokołu? Proszę o podniesienie ręki. Proszę.
Przepraszam bardzo, że przedłużam, już widzę zniecierpliwienie, ale jest jakiś nowy sposób pisania. Można coś, jakieś dwa słowa, czy to już tak będzie zawsze? Jako załącznik mamy traktować nagrania fonetyczne i wizualne. Tam jest strasznie okrojony ten protokół.
Z tego, co zawsze podpisuję, szanowni radni, jest w treści wystarczającej naprawdę. Jeżeli chcemy szerszej informacji, można zasięgnąć opinii u pani jeszcze Eweliny Siwek. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję i stwierdzam, że protokół przez Radę został przyjęty stosunkiem głosów 12 za i jednym głosie wstrzymującym. Proszę jeszcze chwileczkę o spokój. Poddaję pod głosowanie przyjęcie protokołu z odbytej w dniu 30 kwietnia 2012 roku 21. sesji Rady Miejskiej w Korfantowie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Proszę podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Dziękuję Radzie i stwierdzam, że protokół został przez Radę przyjęty stosunkiem 12 głosów za przy jednym głosie wstrzymującym. I szanowni Państwo, zamykam obrady 22. sesji Rady Miejskiej w Korfantowie i proszę radnych jeszcze na 2 minutki na salę boczną.